Siemano, witajcie z tej strony TomeQ Games, a dzisiaj będziemy grać w nie wiadomo co, nie no, Paper kropka i o dwa, bo tu się powiem, że kraje fajnie się odblokowuje. Że jakby wszystkie kraje, teraz nie wiem jak, jaki to kraj, ale jakiś na pewno. O, właśnie leży. Leży jeden z Bibli. E, łapeczka do góry, subskrypcja z dzwoneczkiem. E, to jest Paper kropka i o dwa. O, podwójne zabójstwo, łatwo z wami. Stare grzyby. Dobra, tu jest każdy czujniejszy e, niż na laptopie. Łapeczka do góry, subskrypcja z dzwoneczkiem. I w ogóle nie działa mi ten. Połowę mu zabrałem. Nara! Nara! Dobra. Łapeczka do góry, subskrypcja z dzwoneczkiem. Nara! Nara! Ja pierdzielę! Jakie tu krzywe wszystko jest. Co jest? Co jest? Ruszać się nie mogłem. No bez sens. Nie no, jeszcze mnie wywaliło. N- n- nie wytrzymam tu całego dnia. Nie wiem, dziesięciominutowy odcinek taki... To będzie szybki odcineczek, luźny z Paper kropka i o dwa, ale po moim wkurzeniu się to chyba nie luźny. Ale dobra, spróbujemy. No kurde, nie dziękuję. Dobra. Ale on ma pecha. O, jakie lagi, ja pierdzielę, co jest? Dobra, ja chcę tu zrobić sobie, żebym mógł się zamknąć. O, i lecimy. I nasze miejsce tutaj. Tylko ja się bo bałem teraz, że się, kurde, zginę ja teraz. No dobra, wolę go nie zabijać na razie, chociaż... Aha, to już jest kogoś innego. Kurde, czemu ten mały kawałek zabrałem tylko? Dobra, jemy go. Jemy go, widzowie. Widzanki. Dobra, cyk, lecisz. Uuu, kurde. On ma dużo killów. O, no i a, to był ten pomarańczowy. Nie wyglądał na pomarańczowego. Ale dobra, w sumie tak samo jak ja nie wyglądam na taki kolor. Dobra, ja spróbuję tak, bo ostatnio tak zginąłem, jak tak nie zrobiłem. Dobra, tu widzę, widzę, że tego pomarańczowego ktoś jadł. O, no i git, łatwo. Łatwo z nim. O, czarny, czarny! Ja nie wiem, czemu ty nie uciekaj, nie uciekasz nawet. O, widzę, że nowy był, od razu nie chciał go zaatakować. Oj, oj, oj! Nowy!
I leży. No i w sumie już tutaj mogę tak dookoła chodzić i sobie już zrobię całą mapę. Ale szybciej będzie, jak tak od tyłu będę. Bo już chyba żadne kółko się tu nie zmieści. Małe, więc chyba już jestem bezpieczny. I chyba dostanę jakąś, jakiś, jakąś bonusową grę. Ja tak miałem, że tak leciałem i nagle się zrespił ktoś i mnie zabił tym od razu. Tak, bonus gra. Za sto procent od razu, za pierwszym razem. Łapeczkę do góry, subskrypcja z dzwoneczkiem. Dobra, ja lecę na, najlepiej na te klejnoty. No i za późno. Mogłem to kolorową, tą kolorową skrzynię jakąś brać. Ale dobra, stało się już, już nie zdążyłem. Ale to, y, to była jakaś chyba Chorwacja? Nie. Nie wiem, to Chorwacja była? Chyba coś takiego. Dobra, lecę teraz na Niemcy. Na Niemcy lecę. Niemcy muszę zniszczyć. Przejąć Niemcy muszę. Za to, że ich nie lubię. To nie może być takie kulka jakieś okrągłe. Dobra, lecę, lecę, lecę. Tak! Dobra, teraz... No i mysz nie żyje już. Zniszczona. Teraz lecimy w to. Dobra, tak ja uwielbiam. Tam jeszcze jest. Szybko. O, dobra. Ale fajne są te linie takie, co się robią. Kiedyś było lepsze, to tak nie się, tak się nie robiło. Dobra, ja chyba ten cały środek se przejmę. Żebym miał już strefę całą zrobioną. Dobra, lecę. I udało się. O, no i git. Nie muszę sobie te, teraz nic robić, tylko samo za mnie się to zrobi. Oj, oj, oj! Bijatyka jakaś tutaj. Widzę, że zginął właśnie. To dwa, Paper kropka I O dwa jest trochę lepsze chyba niż trzy. O, w środku jego strefy było to! Przecież ja bym mu zniszczył wszystko. Całe od razu. Na raz. Ja się nie lubię czegoś takiego właśnie jak takie krzywe mam. Niedorobski. Nie wiem, jak to powiedzieć. Myślałem, że to woda. Jednak to nie była woda, jak widać. Albo jak słychać, nie, nie, bardziej jak nie widać. Jak widać, znaczy. Prawie się cofnąłem. Um. E, dobra, już zrobiłem podobną strefę, co zrobiłem wcześniej. E, wcale nie wziąłem za reklamę odrodzenia. Oj, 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 ten zielony, ten niebieski gnój. No i nie ma. Leży. Leży jeden z K B D. Oj, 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 to został tylko pomarańczowy. On będzie kłopotem, ale nie za wielkim. Zaraz, zaraz sobie z nim poradzimy. Lecimy. Tutaj cyk.
Dobra. Tutaj, dobra. Ja bym zrobił tutaj coś takiego. Tylko żebym za bardzo się tak nie otarł śmierć jak wcześniej. Co jest lag? Dobra, już co tutaj zrobię, żebym miał te yy, niecałe ileś tam. Nie wiem, zero przecinek dwa procent, nie wiem jak to powiedzieć. O! Nie widzę tego pomarańczowego! Leży idealnie. Grzybek. Ja już wiem, jak to się y, robi, że tam w strefie coś jest. Albo właśnie tak się to całe je, albo po prostu to się respi na ich strefie. Ja nie wiem, co ty teraz myślisz. Jestem obok, a ty mnie zjadasz. Lecę szybko, let's go! Teraz mam ochronkę jakąś, że mogę latać wszędzie. O nie wiem, po co mi to było. Dobra, wcześniej się e, przegrałem przez to wtedy, więc trochę zrobię mniejszą strefę im, żeby się już nie mogli zrespić po prostu. I teraz zrobię na, na raz. Dobra, lecę na raz. Już i tak za małe to chyba już jest. A jak się zrespi, to może jak się, no... Jakby się nie zrespiło na mojej linii, to, to może bym by jeszcze nie zdążył. O! Wow! Najwięcej zebrałem! Jeszcze bym to... Jeszcze tego klejnota bym wziął. Yo! Yy, pięć... Nie. No, chyba około siedem zebrałem tego. Więc całkiem dobry wynik. Dobra, Niemcy przejęte łatwo z nimi. Ez... Wcześniej myślałem, że to tak jak idę. Dobra, teraz lecę zaokrąglić to coś, jeśli będę mógł. O, dobra, lecę na... To są chyba Czechy. Tak, Słowacy już wcześniej robiłem. Nie, te, nie, nie, poza filmem. O kurde, ile tu ludzi! A ja już w topce jestem. Oj, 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 favorite toy. Jest! Aha, zabiłem go. Nie no, co jest? Nie no. Dobra. Hmm, w sumie nawet fajna gierka. Dzięki za kaskę. Dobra, tutaj sobie zrobię. Oj, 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 zabijają! Fajna ta gierka. Jeszcze nawet zainstaluję. Oj, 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 ale mięsa! Ale mięsa. Szybciej to da. Cię zjem. Teraz muszę szybko kasę i ogarnąć to coś. Dobra, tak, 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 zostaw.
Kupuj więcej! Więcej, a nie tylko dwa, jeden. No, trzy jest idealnie jak tak. No i ten. Dawaj. Już nie ma pudełek. Dobra, dawaj to, dawaj tą kasę. Czekaj, to miało być paper kropka i o. Dobra, weź. No tylko cztery i pół gwiazdki, według mnie to to powinno być na pięć gwiazdek. Ty, to już mam prawie pół, pół giga, a mi zostało tylko niecałe pięćdziesiąt. A ten telefon ma rok. Dobra, gramy! Lecimy! A nie, poczekaj. Nie, no kurde. Przyznałem się teraz wam, że to było za reklamę. W sumie wcześniej też jakby. Jak podwójne? Potrójne dawaj. No właśnie. O logi. Wielokrotne teraz. Pokazało się za tą czapkę chyba. Tylko albo kogoś jeszcze zabiłem. Albo po prostu mi pokazało wielokrotne. Ale! Dobra, do końca tego, no i chyba już git. Leży? Poczwórne? Pokazało tam? Nie wiem. Dobra. Oj, tutaj zaokrąglę wszystko se. Ona nie żyje? Tak. A nie, jakiś nowy się zrespił gnój. Sama zero kropka dziesięć, no już dwa. On mnie tu widzę, że będzie jadł. No nie ma tutaj jedzenia mnie. Dobra, to sobie wezmę. No i sobie dokończę to. Jeszcze się by ktoś tu zrespił mnie. Ja bym nienawidził tej gry. Ostatnie procenty. No i let's go. Dobra, no i chyba kończymy. No, gra łapeczkę do góry z dzwoneczkiem. O! Nie, nie złapałem tego! Ja pierdzielę, co zrobiłem. Dobra. E, łapeczka do góry, subskrypcja z dzwoneczkiem i... Bum!